Siemano widzowie, w dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zainstalować Fortnite'a. Już był taki odcinek, ale pisaliście mi w komentarzach, wam się tu wyświetlają, że macie jakieś błędy, czy coś tego typu, że to coś nie działa. No więc pisaliście mi takie komentarze, więc tu macie, wyświetliłem wam. Więc tu macie, co tam mi pisaliście i wiecie. No i w dzisiejszym poradniku wam pokażę, jak zainstalować krok po kroku bez cięcia. No, bez cięcia, a wy zostawcie łapeczkę w górę, subika, bo lecimy po 350 subskrypcji, więc zaczynamy. Pierwsze, co musimy zrobić, to
A few moments later.
Nic nie widzieliście, widzowie, nic nie widzieliście. Widzowie, więc tak, klikam sobie w to, co tu wam macie link w opisie. A jeszcze jedna rzecz, jak wam coś nie będzie działać, to macie link do Discorda, to wchodźcie i piszcie, ja spróbuję pomóc, co tam wam nie działa. Zróbcie mi screenki, ja z chęcią pomogę. Więc wchodzicie na tą stronkę, klikacie pierwszy link, jaki tu, jak wam się tu wyświetla. Teraz wam się ładuje stronka. No i macie takie coś. Zainstaluj, pobierz Epic Games na Android. Tu macie jakiegoś, no nie wiem, co to jest, ale tu klikamy. Zainstaluj na Androidzie. Tu wam się właśnie pokaże taki poradnik, więc jak wam coś też nie działa, to tu macie też taki mini poradniczek, nie? I tu macie taki poradniczek, ale wam też spróbuję pokazać jakoś tam, żebyście też rozumieli. Klikamy otwórz. Już 3 razy to, czy i nawet więcej razy. Więc poczekajcie, ja sobie poczyszczę, bo za dużo już tego widzowie popobierałem. A nie chcę mieć za bardzo brudu. Dobra, a to co to mi robi? Znaczy, co tu robi? No i teraz Epic Games, klikamy to, klikamy zainstaluj. Instaluj znaczy się. Kto pamięta, nagrywam na nowszym Androidzie, nie na takim jak teraz go widzicie. Więc tak, mam instalowanie. Oj. No i mamy aplikację, została zainstalowana. Klikamy otwórz, czy tam co chcecie gotowe i później otwórz. No i tu macie 4 różne gry i jakieś jeszcze, znaczy 3 gry i jakiś post party. Ale nas interesuje Fortnite, więc klikamy zainstaluj.
No i czekam, aż to nam dojdzie do końca. <clears throat> Bo zaraz widzowie zacznie się instalacja. Jak macie, no zaraz co wam się włączy, bo tak, przynajmniej tak u mnie jest. Otwiera nam się takie okno i zaraz nam napisze: ze względu bezpieczeństwa na twoim telefonie nie można instalować nieznanych aplikacji z tego źródła. I musicie przejść do ustawień. I tu macie zainstalowanie aplikacji tego źródła może narazić twój telefon oraz dane na ryzyko, a tak naprawdę to jakby żadnego widzowie ryzyka nie robicie, więc klikacie zezwalaj z tego źródła. Jakby to tylko was tego ostrzega, żebyście nie instalowali, bo mówią, że sklep Play jest lepszy. Jak tam Fortnite nie mają. Fortnite'a. No więc tak, oj. Więc teraz tak, musicie, znaczy nie mówię, Jezu, no. Coś zepsułem. No i klikacie zainstaluj. Wy oczywiście będziecie już to mieli, ale ja coś zepsułem. <laughs> No i teraz powinno nam się takie okienko odpalić, ale ja coś zepsułem. Takie coś wam się powinno odpalić, ale ja coś zepsułem i się nie odpaliło. Bo pomyliłem przyciski. Teraz czekamy, aż to nam się zainstaluje. No i teraz pisze nam, aplikacja została zainstalowana. Klikamy otwórz. No i teraz nam się aplikacja otwiera. No i teraz ja widzę, wam to przyspieszam. I widzimy się, jak to się pobierze. No i teraz widzowie, już mamy tutaj łączenie. Jak widzicie, mamy już tu łączenko. Łączenie, nie łączonko, łączenie mamy. I teraz nam się łączy, łączy i łączy, i łączy, i łączy. No. Ojejku, połącz się.
Jest. I teraz wam, widzowie, wyświetlam taki komentarz. Napisał mi on, znaczy ten widz mój napisał, że loguje się i że jeszcze raz chce, jeszcze raz i tak w nieskończoność. No to to jest, widzu, normalne w Epic Games, ale powinni już to naprawić, bo jak teraz zobaczysz, to już takiego czegoś nie będzie, więc... No, oczywiście wam się nie włączy takie coś, chyba że już się logowaliście, no to tak. Ale jak się nie logowaliście, to wam się wyświetli takie coś jak zaloguj się. I wtedy tu podajecie swoje dane. Podajecie swojego maila. Ja już tutaj muszę sobie... Znaczy ja mam i tak... Tutaj podajecie swojego maila. Jejku. Swój maila podajecie tutaj. Ja już sobie tu wpisuję. Później podajecie swoje hasło. No i jak wpiszecie hasło, zjeżdżacie troszeczkę na dół i klikacie zapamiętaj mnie i klikacie zaloguj się. I teraz właśnie was loguję. Trzeba chwilkę poczekać. Już was... No i teraz wam wysłało sześciocyfrowy kod bezpieczeństwa, który wysłaliśmy na adres e-mail. No to wchodzicie teraz sobie na urządzeniu waszym w maila, Gmail, i zaraz wam tu się powinien tu wam się pojawić kodzik. No i ten kodzik tu sobie klikamy kopiuj i klikamy tutaj. A, znaczy ja muszę go wpisać, ale wy w nowszych Androidach możecie sobie to wkleić.
A few moments later.
Ja mam kod, wy będziecie mieli inny. Oj, wywaliło mnie. No i teraz mamy Epic Games. Mnie może teraz też jakby widzowie teraz to samo, co mi pisał ten komentarz, że może chce mieć drugi raz, ale może też być, że jednak się zalogowało. No jak będzie chciał jeszcze raz, to się zaloguj drugi raz, a jak coś, to do Discorda, jak mówiłem na początku, i pisz mi, jaki masz problem, to spróbujemy go rozwiązać. No ale jak widzicie, ja łączenie już musieli to naprawić, bo ja pamiętam, jak wtedy ten poradnik robiłem, to wtedy miałem to samo, dosłownie musiałem jakieś parę minut też odczekać, bo coś tam się stało i to wiecie. Więc widzowie, to jest normalne, kto to próbował robić w tamtym miesiącu, ale teraz chyba to już naprawili, więc... Ha!
<laughs> Teraz chcę drugi raz, żebym ja się logował. No chyba że macie taki błąd, że was ciągle wywala. No ale ja już mam swoje konto, więc klikam kontynuuj i mnie zalogowało. No i mam logowanie, sprawdzanie ustawień użytkownika, pobieranie ustawień użytkownika, pobieranie tokena. O, i możecie napisać, kto wygrał w tym rozdziale ile razy. Ile razy mieliście koronkę w tym sezonie. Czy rozdziale, nie wiem, jak to tam się mówi. No i tu macie powiadomienia, to jak chcecie, możecie nie teraz, możecie dalej, że włączyć i wyłączyć. To o to im chodzi, że dalej to włącz, a nie teraz to wyłącz. Teraz nas przerzuciło w taki trybik. Teraz się widzowie mi ładuje moje konto. Mamy nasze konto, znaczy moje, nie. <laughs> Że, no to mi chodziło. Jeszcze mogę batera włączyć, żeby było. Jak widzicie, postać jest. Wszystko działa. No oczywiście kto ma dobry telefon, no ja mam taki średni, więc wiecie. Ja już się z wami żegnam, bo nie chcę też mieć praw autorskich, bo za to mogą być, więc to sobie pominę. No ja już się widzę z wami żegnam, nie zapomnijcie o subskrypcji na mojego kanału, bo wbijamy 350, tak jak mówiłem na początku. Ja się z wami żegnam, jak widzicie działa, a jak nie, to piszcie na Discordzie. Macie w linku w opisie i na moim profilu. Pa, pa!